Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to jest kolejny odcinek z gry Dark Souls 2 i konkretnie z dodatku DLC Crown of the Sunken King. Moi drodzy, jest to ostatni odcinek z tego dodatku, ale nie martwcie się, będą kolejne dodatki, jeszcze dwa. Jeden wychodzi w 26 sierpnia, a drugi bodajże 23 września, jakoś tak. Także na pewno będzie co oglądać i na pewno będzie co nagrywać. Jeżeli chodzi o serię Dark Souls, to ja po prostu sobie zrobię do czasu wyjścia kolejnego dodatku, czyli przeszło jeszcze jakieś 3 tygodnie. Ja sobie zrobię od tej serii przerwę, bo szczerze przyznam, że bardzo dużo czasu pochłania nagrywanie jej, szczególnie jak się ginie dużo na bossach. To wtedy bardzo, bardzo długo czasu zajmuje ta seria. Ale uwielbiam grać w Dark Souls, uwielbiam tą serię i na pewno jej nie porzucę na amen, tylko po prostu wstrzymam się z nią do kolejnego dodatku. Także miejcie to na uwadze, a tymczasem uzupełnię miejsce tak jakby tej serii jakąś inną, z innej gry. Także myślę, że jakoś, żebyście się po prostu w tym czasie nie nudzili. Dobrze, ja dzięki waszej uprzejmości dowiedziałem się, że przy ognisku, co ja gadam, w miejscu, gdzie był król Vendrick i gdzie odbywała się z nim walka, pojawiło się teraz wspomnienie, które możemy odkryć dzięki zdobytej koronie po walce ze śpiącym smokiem. Plus jeszcze chciałbym wrócić się do kapliczki Amany i tam odkryć te drzwi. Nie wiem, czy wy pamiętacie te drzwi. Ja już jak grałem tamte odcinki, nawet nie pamiętam, które to były odcinki. To zastanawiałem się, jak te drzwi się otwiera. No, zwróćcie uwagę, teraz to my jesteśmy mega potężni na tą lokację. Te drzwi, one były gdzieś tam w tamtej dalszej części. Wow. Tylko nie pamiętam konkretnie gdzie. Ja sobie zaraz te drzwi odszukam i myślę, że zobaczymy się na miejscu, żeby po prostu już was nie zanudzać tym samym, bo ja przecież w końcu już tutaj byłem. W porządku, moi drodzy, jakbyście nie pamiętali, o które drzwi chodzi, to od drugiego bonfire'a lecimy sobie w prawo. To jest drugi bonfire tutaj w tej kapliczce Amany i szukamy tego oto miejsca. I teraz sobie tędy lecimy.
O, tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj chyba trzeba zniszczyć te konary. I wcześniej te drzwi były zamknięte. Teraz powinny już być otwarte i żeby móc je otworzyć, musimy być, że tak powiem, człowiekiem. Nie możemy być w formie pustego, czyli hollowa. I mamy tutaj duszę króla, moi drodzy. Przeczytaj wiadomość, wiwa dla rezygnacja. W związku z tym, za tą duszę króla prawdopodobnie możemy sobie coś tam kupić u tych... Jest tutaj, to jest ta wielka dusza. W związku z tym prawdopodobnie będziemy mogli sobie to wymienić na jakąś broń, bądź zaklęcie, bądź coś tam innego. Ja teraz jeszcze skoczę pokazać wam, jakie bronie mam na wymianę i ten odcinek ostatni z DLC zakończymy sobie obejrzeniem tego wspomnienia, którego odkrycie umożliwiła nam zdobyta korona. Także ja tutaj teraz swoje piórko. Czemu ja latam na golasa w ogóle? Nie mam pojęcia. Tak jest chyba szybciej po prostu. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już tutaj u Ornifex. Z tego co pamiętam, chyba tak ona miała na imię. Zobaczmy, za co... O, szlak, za co możemy się tutaj wymienić. Cierniowy wielki miecz, dusza lustrzanego rycerza, dusza strażnika tronu. To są prawdopodobnie rzeczy, których możliwe, że wcześniej nie widzieliśmy. Dusza opiekuna tronu to również, to same miecze praktycznie. Grzesznica już była, to było, było, było. Naszandry, Elany, Sinha, proszę bardzo, włócznia Jorga. To jest, moi drodzy, pierwsza broń, jeżeli chodzi o DLC. Włócznię tę dzierżył Sir Jorg podczas ataku na miasto Sanktuarium. Sinhie zdobywając jego krew. To jest właśnie chyba ta włócznia, którą Sinh miał wbitą w plecy i wystawała mu tutaj z piersi. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kupimy sobie ją prawdopodobnie, bo jestem bardzo ciekaw ogólnie. Starego Żelaznego Króla, dusza Welsztada, dusza opiekuna tronu. No to jakaś tarcza fajna. I mamy jeszcze tarczę Strażnika Tronu. Och, bardzo fajna ta tarcza jest, moi drodzy. Bardzo lekka i zwróćcie uwagę, jakie ma znakomite statystyki. Naprawdę genialna. Bardzo mi się podoba. Dobrze, to by było, jeżeli chodzi o Ornifex. Skoczymy sobie jeszcze do Straida. To już chyba nawet nie będę musiał robić cięcia, bo to jest dosłownie za rogiem. No tutaj.
Proszę bardzo. Gdzie to było? Tutaj i cela Straida. Dobrze, teraz będę musiał pokonać te zombiaczki denerwujące. Ale myślę, że sobie jakoś poradzę z nimi. Co prawda nie mam na sobie żadnego ekwipunku. Ale to nie powinien być kłopot. No, chyba jednak jest kłopot. Dobra, trzech naraz. Tyle. Porozmawiajmy sobie teraz ze Straidem. Wymieńmy się. I, moi drodzy, dusza mythy, demon kuźni, prześladowcy zręcznego strażnika, ostatniego olbrzyma, strażnika, gargulca, smoczego jeźdźca. Nie, Straid, moi drodzy, nie ma nic nowego dla nas, chyba że może jakieś zaklęcie. Nie, moi drodzy, u niego nic nam nie doszło, że tak powiem, z tych rzeczy, jeżeli chodzi o DLC. Także, moi drodzy, tak właśnie się spodziewałem, że co? Tak właśnie się spodziewałem, że nie będzie wiele tego, jeżeli chodzi o wymianę z DLC. Gdzie to było? Tutaj i tutaj. Dziwne, bo ja gdzieś czytałem w internecie, że za tą duszę króla można rzeczywiście się wymienić, ale żeby to zrobić, to chyba trzeba coś tam mieć na sobie ubranego, czy coś takiego. Tutaj, z tego co pamiętam, były pająki, teraz już ich nie ma, nie wiem dlaczego. Zobaczmy, bo to chyba trzeba mieć w ekwipunku jakąś właśnie zbroję Wędrika, czy coś takiego. Ja nałożę na siebie zbroja Welsztada, może to o zbroję Welsztada chodziło? Wengarla. Teraz to już straciłem totalnie rozeznanie, czy ja źle przeczytałem, czy mi się tylko tak wydawało. Nie pamiętam teraz już. No jak nie mam klatki, to raczej nie mam też reszty. Zobaczymy, może jak będę w tej koronie, to uda się wymienić za duszę króla, bo podobno jest za to jakiś fajny miecz i to właśnie u Ornifex. A może to trzeba kupić sobie ten mieczyk? Nie, ona ma tylko Marukamo do sprzedaż. Nie, no nie doszło tutaj ewidentnie, nic tutaj nie doszło.
Nie. Dobrze, moi drodzy, ja się jeszcze zorientuję, o co chodzi i widzimy się za moment. W porządku, moi drodzy, już się wszystko wyjaśniło. Ja wracam do ogniska. Popełniłem jeden błąd, mianowicie w tej komnacie, w której zdobyłem tą przeklętą duszę tego króla, okazuje się, że jest jeszcze jego set, który ja niestety pominąłem. Nie zauważyłem go po prostu, on musi być tam jakoś porządnie ukryty. Ja nawet nie pomyślałem o tym, żeby się skupiać za bardzo na tym pomieszczeniu. Było tylko jedno krzesło z jedną duszą, czy tam z jednym przedmiotem na nim, to więc pomyślałem, że to jest po prostu tak naprawdę koniec już, ale to nie ma najmniejszego problemu, bo żeby się tam dostać, to ja tak naprawdę muszę pokonać chyba tylko trzech przeciwników. Tutaj ten jeden mag, ten jeden i chyba tyle z tego, co pamiętam. Zaraz jeszcze zobaczymy. Przy okazji sobie zobaczycie, jaka tam jest banalna droga. Tylko że no, warunkiem jest to, że musicie być humanem i musicie mieć pokonanego króla. Ale to nie powinien być problem, bo on nie jest jakiś trudny do pokonania. Dobra, lecimy. O, jak właśnie słyszałem, że ten pocisk mnie ściga. Dobra, schowam się tutaj i uleczę. Oj. Dobra. No i zobaczmy, zobaczmy. Gdzie niby tu miała być ta zbroja? O, no właśnie. Tak to jest właśnie, jak się nie rozgląda. Ale zwróćcie uwagę, jak się tu wbiega, to tego nie widać. No bierze się duszę. No chyba, żebym się przez to ramię odwrócił. Ja się chyba odwróciłem w ten sposób i pobiegłem z powrotem. No dobra, rzeczywiście jest tutaj jakaś dodatkowa komnata. O, i mamy skrzynię. Tutaj prawdopodobnie będzie ten secik. Tak, królewska korona, królewska zbroja, wszystko królewska. Czyli to nie ma znaczenia ta jednak korona tutaj. O, proszę bardzo, to jest ta królewska korona. Ubierzmy się ogólnie w ten cały secik królewski. Tak, to będzie set właśnie tego króla Vendricka. Proszę bardzo. Na kobitce się tak średnio, że tak powiem, układa, no ale dobra. Wracamy do ogniska. Muszę was przeprosić, bo myślałem, że ten odcinek będzie zdecydowanie krótszy, bo tak naprawdę nie sądziłem, że tyle będzie problemów z tym. Ale jak już, że tak powiem, zrobimy sobie tą przerwę po tym odcinku na te 2 czy tam 3 tygodnie, no to warto, żeby jednak zakończyć to, że tak powiem, porządnie, tak? Odkryć mniej więcej wszystko, co się da, pokazać wam wszystko, co się da i wtedy dopiero skończyć, że tak powiem, to DLC, bo tak naprawdę wszystko przed tym to nie będzie, że tak powiem, w 100% zrobione. Dobra, teraz pogadajmy z Orniflex. Wymiana. O, rzeczywiście doszło tu kilka rzeczy. Jest. Miecz władcy, potrzebne przedmioty, dusza króla, moi drodzy. Efekt atak wzmocniony przez posiadane dusze. Czyli im więcej mamy przy sobie dusz, tym mocniej bijemy. Ale to i tak nie jest przedmiot dla mnie, ze względu na to, że wymaga 16 wiary i 16 inteligencji. Zobaczmy, czy mamy tu jeszcze coś. Ogromny miecz króla. Tylko król wie, czy podobizny królowej zawiera czerwonego 50 siły wymaga, także dosyć sporo. Czy mamy tu jeszcze coś w zamian za tą duszę króla? Jest. Tarcza króla, moi drodzy. Wielki król zamknął się w kryjówce, szybko stał się cieniem samego siebie, tylko co chciał ochronić? Moi drodzy, zobaczmy, porównajmy sobie tą tarczę z tą tarczą. 160, 85, 65. No, powiem wam szczerze, że na moje oko tarcza króla jest lepsza. Nie wiem, tak mi się przynajmniej wydaje. Na pewno będę chciał sobie tą duszę króla gdzieś tutaj zamienić na któryś z tych przedmiotów. Jeszcze nie wiem na który. Ten miecz bardzo, bardzo fajnie wygląda. Ale ten też mnie bardzo ciekawi i nie wiem, czy nie fajnie by było na przykład do niego dostosować statystyk i chodzić po prostu z pół milionem dusz i tam siepać za miliardy. Na pewno chcę sobie kupić ten przedmiot, jest to włócznia Jorga. Jestem bardzo ciekaw, co ona nam tutaj proponuje.
If you find another.
Załóżmy sobie ją, zobaczmy, jak wygląda. Powinienem nie mieć żadnych problemów ze znalezieniem jej w ekwipunku. O, bardzo fajnie wygląda, powiem wam.
Ataki ma naprawdę ciekawe. Ciekaw jestem jest jak z obrażeniami. A żeby to sprawdzić, musielibyśmy się udać do ostatniej naszej lokalizacji i tam przetestujemy sobie tą włócznię. Najpierw porównamy ją z tym mieczem, który miałem przed chwilą, a później zobaczymy. Dobra. Zobaczmy. Podstawowy zombiaczek, moi drodzy. Tutaj powinien 332, 402, 470. No dobrze. Próba teraz z tą włócznią. Zobaczmy. Bardzo jestem sam ciekaw, jak ona tutaj... Tutaj powinien zaraz się ocknąć jeden z nich i powinni się mną zainteresować. O, trochę mnie przebiła włócznia. Czyżbym za daleko odszedł? Nie. Zobaczmy. 310, moi drodzy, a ta włócznia jest niepoprawiona w żaden sposób. Zobaczmy. A przez tarczę. Wrócę sobie troszeczkę wytrzymałości. Kurczę, co ma taki zasięg cienki? 220 przez tarczę, całkiem sporo tych obrażeń. Zaraz wypróbuję sobie atak drugi. 408. Bardzo dobra jest ta włócznia, muszę przyznać. Zobaczmy ten atak. 315. Potężna ta włócznia jest naprawdę, rekomenduję ją. Co prawda nie jest to samo co mój miecz. Do niego jestem już zdecydowanie bardziej przyzwyczajony. Wow, niesamowite to było. Powiem wam szczerze, że bardzo mi się ta włócznia podoba ogólnie. Teraz jeszcze sobie sprawdzimy. Potężne ma ataki, jakby ją tutaj troszeczkę podrasować, a na pewno jest taka możliwość, to ona by była zabójcza wręcz, moi drodzy. Lepsza chyba nawet od tego miecza, który ja mam aktualnie. No ona ma obrażeń 214 plus 161.
A mój miecz ma 400 plus 222 i sami widzieliście, że praktycznie podobne obrażenia zadawały te dwie bronie. No ale to już pozostawiam waszej osobistej ocenie. Teraz udam się już, żebyśmy obejrzeli to wspomnienie i to będzie końcówka tego DLC. A jeżeli chodzi o duszę króla, to ja sobie na razie ją zachowam. Zobaczymy, czy nam się nie przyda na przykład w kolejnych dodatkach. Dobra, gdzie ja muszę się teraz udać? Chyba do zamku Drangleic, z tego co pamiętam. Nie, nie do zamku Drangleic, do krypty nieumarłych. Gdzie to jest? Tutaj. Dobra, do zobaczenia na miejscu. Dobrze, moi drodzy, myślę, że tutaj już możecie mi towarzyszyć. Droga jest całkiem banalna. Ja jestem cały czas ubrany w tą królewską zbroję, z nadzieją, że być może jak mnie w niej zobaczą, to zdecydują się mnie nie atakować, ale to było oczywiście złudne marzenie z mojej strony. No ale się przedostałem bez problemu. Okej, już jesteśmy na miejscu. Zobaczmy. To jest właśnie miejsce, gdzie walczyliśmy z tym królem Vendrickiem, a tutaj leżała jego zbroja, którą aktualnie mamy na sobie tak naprawdę. Zwróćcie uwagę, że to jest ten sam set. No i sprawdźmy to wspomnienie, o którym była mowa na samym początku. Okej. Pojawiliśmy się w tym samym miejscu. Nie można zbyt długo przebywać we wspomnieniu. O, proszę bardzo. I mamy tutaj chyba nawet naszego króla. Zgadza się. Przyjrzyjmy mu się dobrze. Tak. Jakiś zmarnowany, pogadajmy z nim.
Coveter of the throne. I am Vendrick, ruler of
Nie wiem, czy czytać wam te napisy w razie jakbyście na przykład minimalizowali sobie filmiki i tylko słuchali.
Deliverer.
Ale w razie czego słyszycie to, co on mówi po prostu po angielsku.
What do you see in the flames? Find the crowns and your own answers.
Korony?
The crowns hold the strength of lords from
Pewnie chodzi o te korony z trzech dodatków.
Seek adversity, as befits you, seeker of fire, coveter of the throne.
Seeker of fire, conqueror of dark. I too sought fire once. With fire, they say, a true king can harness the curse. A lie, but I knew no better. See, it grows still, the more flame you covet.
Oj, przepraszam. Będziecie musieli sobie zapauzować.
I am king of this wretched, unraveled kingdom. I subdued the giants and claimed their strength, so that I might step closer to fire. Drangleic will fall, the fire will fade, and the souls of old, with dark unshackled, a curse will be upon us, and men will take their true shape. Drangleic will fall, the fire will, with dark unshackled, and men will take.
Dobrze, to było na tyle chyba, jeżeli chodzi o rozmowę z nim. Jeszcze mu się tylko przyjrzymy dokładnie. O, tędy nie mogę przejść, taką ma tą swoją tarczę potężną.
Drangleic with
Tak, to było na tyle. Jestem bardzo ciekaw, czy możemy podjąć z nim walkę w tym wspomnieniu. Jak myślicie? Sprawdzimy to. Oj, cholera, nie ten atak.
foolish.
Ha! Czyli zaraz po zaatakowaniu go po prostu wywala nas z tego wspomnienia i cofa automatycznie do krypty nieumarłych. Dobrze, moi drodzy, w związku z tym myślę, że możemy sobie zakończyć ten odcinek w spokoju. Mam nadzieję, że to DLC pokazałem wam od dobrej strony, że się do niego przekonaliście. Z tego, co czytałem, DLC numer 2, znaczy teoretycznie to jest jedno DLC, ale podzielone na trzy części, także część druga ma być troszeczkę dłuższa niż pierwsza. Pierwszą tak naprawdę udało się w 5-6 odcinkach przejść, także no nie jest to jednak jakoś mega, mega długo. Ale zabawa była naprawdę przednia, powiem szczerze. Mi się DLC ogólnie podobało. Najbardziej mi się podobała walka jednak z Sinthem. Ona wymagała ode mnie naprawdę nie lada wyczynu, żebym ja go pokonał w ogóle. Podejść naprawdę potrzebowałem chyba 15 czy 20, żeby go zabić, no ale się w końcu udało. A to trio na końcu to już w ogóle nawet nie będę tego komentował. Chcę zobaczyć, czy da się wzmacniać tą włócznię, bo ona jest genialna.
Gdzie ona jest? No właśnie, i tu chyba nie ma, moi drodzy. A nie, jest, co ja gadam. Skamieniała smocza kość jest potrzebna do tego, aby tą włócznię sobie ulepszyć. My mamy ich dużo. Skamieniała smocza kość służy właśnie do ulepszania broń po wymianie. Także możemy to sobie wykorzystać, ale myślę, że to już w kolejnej serii, kiedy zdecyduję się, którą bronią będę chciał się posługiwać. Także moi drodzy, ja te dusze sobie zostawię w razie jakby mi były potrzebne do przejścia na przykład gdzieś tam, bo tak naprawdę nie wiem, gdzie będzie się wchodziło do drugiej części DLC. Także tą postać również zostawiam sobie na zwykłej NG, nie będę wchodził do NG+, żeby nic tutaj nie spalić i przypadkiem nie uniemożliwić sobie wejście do drugiej części dodatku. Także my widzimy się w Dark Souls 2 w dodatku, myślę, że w okolicach 26 sierpnia lub po, zaraz po premierze oczywiście. Ja mam zakupiony już dodatek akurat na 3 części, także nie ma z tym żadnego problemu. Prawdopodobnie ściągnie mi się on już od razu w dniu premiery i będziemy mogli wtedy zacząć sobie nagrywanie, także spodziewajcie się zaraz po premierze przynajmniej jednego albo dwóch odcinków. No i to było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że ogólnie DLC wam się podobało. Liczę na wasze komentarze liczne, tak jak do tej pory to jest i było. Także trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie i tutaj ostatnie machanko i widzimy się już w kolejnej części dodatku, także trzymajcie się, pozdrawiam was.